Złota skrzynka do mojego pokoju. Jo, co ty zbierałeś całe złoto? Jakie było?
Tak. Z tego się zrobi coś.
No z pewnością. Jedna sztabka mi brakuje złota. Masz gdzieś? O jest, dobra, jest ich parę. Dostaniesz kilof.
O, tam idzie, zobacz.
<laughs>
Trzeba jej pokój będzie zrobić. Masz, weź.
O, trochę dziobła. Będzie, będzie pełna zbroja z kopru.
No.
Będzie burżuj. Ale silver metal, takie rzeczy.
Tak.
Nie masz? Przestań jeździć.
Jak tu o, butelkę zrobię. O, jak fajnie, mamy butelki. Jak zrobić tą maszynę? Ej.
Hmm? To maszynę.
Tą taką maszynę, że...
Yy, podejdź do gajda i daj mu, i daj mu drewno.
No.
Na chwilę, nie? I zobacz, co, co tam pisze. Jak zrobić tą maszynę. Tam jest napisane w czym.
Żebym ja miał drewno.
Dostaniesz koprową zbroję, daj mi trochę metalu.
No. Dobrze.
O, tak.
Kopiemy w dół.
Grzyby. Ametyst. Widzisz?
O.
Położę, położę na nim pochodnie.
O. O.
Uuu. Ten dźwięk, który było właśnie słychać, to wybuchające T N T, znaczy dynamit. O, dokładnie tutaj wybuchło. Widać to po ilości bloków tutaj leżących.
Aha.
Górnik spadł. Może da mi wreszcie jakąś część swojego ubrania. Bo od niego podobno można wydropić. Jakoś... Tak! Dostałem od niego spodnie plus jeden do defensa.
Tylko, żeby w nocy go zdążyć załatwić. Tak.
Przeczytaj ten napis ładny, co wyskoczył.
Eye of Cthulhu ewokiem.
<laughs>
Tu, Cthulhu to się chyba czyta.
Świetnie. Ciekawe. Dawaj go łukiem. Co, co wydropiłem? To ja chyba wrócę po shurikeny.
No, mógłbyś w sumie.
Skąd ty ich tyle masz?
Ja mam parę tylko. czternaście mam teraz.
Dobra, to ja, to ja się nim zajmij tam, a ja sobie kupię parę. Dużo one nie kosztują, ile pamiętam.
Dobra tam. Jest impreza. Na początek to jest dobra broń nawet. Mogłem sobie łuk zrobić lepiej.
Chodź tu, a nie, że ja sam walczę.
Dobra. No. Dobra, dawaj tego stworka, gdzie on jest? Mi brakuje mojego Son of, Son of Fury.
Tak.
Czemu tak słabo lata? Ej, no. No tak.
No w sumie chyba da radę go zabić.
Już północy minęło, ja jeszcze byłem w sklepie, więc wiesz. On mi nic nie robi, damage'u!
Północy nie minęła, on już ma mniej. No, tak na pewno.
No patrz. Ej, on nie powinien już się zmieniać, czy coś?
Nie, jakoś poniżej tysiąca się zmienia.
Aha, kiedyś było tak, że w połowie życia.
O.
A, bo tak nadal jest tysiąc czterysta, no.
To coś?
No teraz zostaje większy damage, poza tym. Tylko że więcej bije. Dobrze, biorę, biorę mój super zasięgową broń. Aha, idą z tą strony.
O. Dobra, <laughs> zaraz padnę.
O, świetnie, dobry damage. Biję mojego archera! Dobre.
Nie, nie zabijaj go beze mnie, nie bywam.
<laughs> Gwiazda go zabiła!
I co z tego tam ciekawego zrobisz?
Nie mogę ci powiedzieć. Ja biorę Pig Bank dwa razy.
Piggy bank. To byś musiał chyba mieć stół, żeby sobie to postawić tam u siebie najlepiej jakbyś miał.
Nie, wystarczy mieć... Spokojnie, wystarczy mieć to.
A, ja zapomniałem, że na tych też można.
No i tu będę odkładał przede wszystkim golda, ale poza tym mogę to odłożyć na przykład takie rzeczy jak ten, to coś. O, to też nie, to nie potrzebuję. Chcesz szukać wysp?
Tak, ja, ja szukam.
Masz ten potion antygrawitacyjny jeszcze?
Gdzie on jest?
E, gdzieś tam jest na pewno.
To ja zaraz znajdę jakąś wyspę, ok. Otóż, moi drodzy, spójrzcie, jak się szuka z wyspy. Robimy tak i lecimy.
O, jak to wygląda.
Może wyspy są w drugą stronę?
Nie. Uff. Myślałem, że spadłem.
Siema.
O! <laughs>
<laughs>
Ja tu buduję, ty sobie lata.
Nie ma tu wyspy, nie, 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 szuk, nie szukaj, nie ma.
A potem ups, skończyło się.
Ej, było coś.
Utknąłem w innej grawitacji.
<laughs> Nie, tu nic nie ma.
To tak nie działa chyba, co?
Nie. Jak się skończy, to ja spadnę. Ja nie będę... Ja będę latał tak długo, jak się da. Nic nie mogę znaleźć, czemu nie ma? Mam! Mam, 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 mam.
Masz?
Zrzucę piasek na dół.
Okej.
Aha, na dół mi chodziło. A nie tutaj obok.
Mhm. Tam gdzie latałeś mniej więcej.
Ja jestem na niej cały czas. Tylko że mnie harpia zaraz zabije.
Dobra. O, harpia. A czy jak harpia trafisz, to dobrze.
No na tej wyspie są. A to jest na... Te wyspy są na... No. Kufry są na klucze. Co, co to przyszło?
O.
Driada.
Nie, mam trzy H P. Po mnie.
Ja, ja też. Zaraz będzie. Umarłem.
Przez pióro? O. Takie tam is dwa procent korupt. Takie tam.
<laughs> Co?
Co, co można niej kupić?
A co tym, o co ci chodziło? <laughs>
No.
Takie tam. Ja czekaj, wezmę od niej ty Powering Power, czy jak tam się nazywa. Muszę tego wziąć trochę.
Możemy rozwalić ten.
Jak nie?
Dwie kule bez uruchamiania tego potwora, którego na razie nie mamy szans zabić.
O, tutaj. Tu już jest korupcja.
Aha, się przechodzi, dobra.
Bo ja tu padłem, to jest takie... Tak.
Czemu to bije po cztery damage'a aż? No, słoneczniki one są fajne, bo one blokują korupcję.
<laughs> Tak, to to by już na pewno do nas dalej, dawno ten doszło.
Ratunku. Ratunku. Ała. Otrzymałem damage.
Jak ty tam zszedłeś?
Ma, ja mam harpun. Wiesz?
O, tu są te... Demon Altar pełno.
No. Fajnie będzie je później rozwalać.
Tak.
O, mam. Nawet nie trzeba było brać.
O, to są...
Uwaga. Nie, tylko nie muszkiet! Weź sobie.
Daj. Dzięki. dwadzieścia trzy.
<laughs> Takie tam, ale kup...
To teraz przyjdzie kolejny N P C.
Tak. Mam nadzieję, że zbudowałeś mu pokój. O, tak się właśnie pozbywa korupcji. Równie dobrze można by bomby rzucać, ale to nic.
Jak?
No tym proszkiem. Dobra, ostatnia szansa. Proszę, proszę, daj coś. Proszę, tylko nie drugi muszkiet. Tylko nie drugi muszkiet, proszę.
No.
Co dostałeś? Rzuć to we mnie, pokaż.
Yy.
Daj, pokaż.
Wi... Czy to mogło być to?
To jest ta kulka żółta, czy... Czekaj, bo jeszcze co, co jeszcze dropiło, co jeszcze dropiło?
Czy to mogło być to?
A ja ci pomogę, ok. Patrz, rozwal. Aha, dobra. Patrz, co się stanie, patrz to.
O.
Ładnie jest.
O, tutaj.
<clears throat> No, patrz, nie zauważyłem tego.
Ty pierwszy. Masz na szczęście.
O, się zasłonił ten slime.
Możesz skakać.
Tak. Mogę wreszcie trafić, dobra już. O, patrz. Co ja tu mam?
Co? Moje. Teraz moje.
No tak, teraz to... Je! Ła, to bije ostro. Bez zbroi po chyba po pięćdziesiąt biło.
Daj to szybko, daj.
No dobra. Masz. Statua kilofa.
Co ono daje?
Nic. Wygląda ładnie.
Ojej, meteoryt.
Ojej, ciekawe w co, co walnął. Założyłeś osłonę na swój piękny domek?
Ojej, <laughs> wracamy, a tam jakiś krater.
O.
Jakiś boss.
Ty to masz? A, bo już możesz założyć.
Jak? Aha.
Na, na socjal daj.
O. Tak. Z łazienkę zajął.
<laughs> Co?
Ej, z łazienkę zajął. No zobacz.
<laughs> Kto? <laughs> Dopiero zauważyłem, że mogę zrobić tak. Więcej armora. O, co ja, co ja widzę?
O. Oj, oj.
<laughs> Ojej, kłopoty. Co tu jest? Co to jest? Jaka fala?
Żeby było jasne, oni tam... Nieważne. I oni mieli być na dworze, a my w środku po prostu.
W księżycu, w tą krwawą noc może Timmy przyjść, ja chcę go spotkać. Będzie kapelusz fajny.
Co?
No to jest ten niedoszły pan młody, taki zombie.
Aha.
Tylko poszukać. Aha. Okay.
Ja sobie kasy zdobędę trochę.
Mało z tych zombie leci. No, get Get out.
Ale jak się ich tak trochę po, pociacha.
Co ty sprzedajesz innego? Nie, ten nadal to samo. Merchant. Merchant. Glowsticki. No daj mi trochę glowsticków, przydadzą mi się.
Patrzę z dziurę takie widać drzewa.
<laughs> To dziwnie wygląda, jak tak chodzisz, no się ruszają.
No. Co, co robisz? Idź stąd, idź.
Pożegnam się ładnie, no. Ty też się pożegnaj jeszcze raz. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
<laughs> Dobra.
Na razie.